Druga generacja narzędzi grupy ORGAPACK. Tutaj na przykładzie Cyklop model CMT250 pokażemy zmianę trybów pracy. Będzie to miało oczywiście zastosowanie w czarnych Signode, w żółtych Strapex czy w niebieskich ORGAPACK. Klawisz funkcyjny F, po czym symbol zmiany trybów pracy. W tej chwili informuje nas dioda zapalona przy trybie manual, że obsługiwane jest narzędzie dwoma klawiszami. Jeżeli chcemy zmienić tryb F i pojedyncze naciśnięcie. Zapaliła się funkcja auto manual, co oznacza półautomat. Jeżeli chcielibyśmy to zmienić w trybie soft, automatyczny tryb z trybem soft z miękkim rozruchem do miękkich ładunków. Wybranie odpowiedniej diody przy odpowiednim trybie będzie zapisywało nasze ustawienia nawet po wyjęciu baterii. Zastosowanie trybów pracy pokazaliśmy na naszym innym filmie. Zachęcamy do obejrzenia.